Dzień dobry. Dla mnie też bilet do kina. Co? Już Heniek dla mnie kupił? Boże, bo ja mam jutro urodziny. Wie pani co? A ile w ogóle dał? Matko, to trzy kostki masła. Boże. Ale wie pani co, na jaki film w ogóle idziemy? Bo wie pani co, ja uwielbiam westerny. Najlepiej, ja też w ogóle pamiętam, jak były z Johnem Wayne'em. Co będzie? A kronika chociaż poleci? No, może wysiedzę. Możesz się pan nie pchać? No przecież trzy osoby za panem stoją, a pan się ryje jak za PRL-u. Co za dzicz. Widział pan, jak to wszystko zdziczało po tym wszystkim? Proszę pana, a może pan się dostosować i przede wszystkim przestrzegać zasad bezpieczeństwa w okresie pandemii? Jaki koniec? Żaden koniec! Adam Niedzielski ma dopiero ogłosić zakończenie pandemii w połowie maja, to znaczy ma wyznaczyć termin. A pan się już, proszę się dostosować. A gdzie pan w ogóle masz maskę? Ja maskę mam. Jak? A w ogóle pan czym, że pan jest w ogóle zaszczepiony? A w ogóle pan jest zaszczepiony? Jak gówno mnie obchodzi? Właśnie, że mnie obchodzi. Włazisz pan na mnie jak na klacz i nie może pan powiedzieć, nie, czy pan jest zaszczepiony. Dziczyzna normalnie. Czym? Johnson, słyszała pani? Szkoda, że jest pan polopiryny z cytryną nie wziął. Boże, ja? Prawie 3 razy Pfizer. Prawie. Aha, jeszcze... Ludzie kochani, niech mnie pani o tego ogiera posadzi jak najdalej. Aha, w ogóle to chciałem siedzieć koło mojego Henia. Ten w różowym płaszczyku. Właściwie, czemu on ma różowy płaszczyk? Dobrze. Co? Chipsy? A Heniuś wziął? Za ile? A to nie. Nie, ja nie jestem taki głodny. Heniuś, a czemu ty wziąłeś różowy płaszczyk? Nie, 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 dziękuję. Heniuś, ja wiem, że to są moje urodziny, ale przez ten twój szeleszczący worek to ja nawet nie wiem, o czym oni mówią.